Właśnie dopasowałem, dopasowałem do paleniska taką podkóweczkę, która tutaj, która tutaj została dorobiona, bo tamta stara już była przepalona. I ta podkóweczka to dosłownie jest kawałeczek rurki, zagrzeje z powodzeniem przy porannej jajecznicy i kawie na tej kuchence zrobionej, to zagrzeje przy okazji ze sto litrów wody. I tak oto będzie przygotowane palenisko. Ruszcik, ruszcik wewnątrz wskakuje na swoje miejsce i tylko sobie leży. No i tu z boku tego ruszciku nie byłbym sobą, gdybym nie dociął tutaj na równo takiego ładnego szamotu. I tak, proszę Państwa, będzie tutaj pięknie sobie, pięknie będzie sobie ten dym tutaj leciał i pięknie się w tym palenisku będzie paliło. Rama kuchenna. Rama kuchenna siedzi już na swoim miejscu. A tutaj, tutaj dałem taką malutką galeryjkę, żeby można było, żeby można było powiesić jakąś ściereczkę przy kuchni. Tak to wygląda. Oczywiście tutaj jeszcze będzie wyrównane wszystko, podlepione, ale, ale już troszkę, troszkę zaczyna przypominać piec kuchenny. Tak jak kiedyś, tak jak drzewiej się dawało trochę soli do gliny przy palenisku, to ja też daję trochę soli do paleniska. Później ta sól pięknie się skrystalizuje i palenisko będzie trwałe. Na tak przygotowaną powierzchnię idzie rama kuchenna. Takich cwykrów, takich cwykrów, szojbrów i innych kołeczków nie zaszkodzi, jak tutaj nakładziemy, to wtedy nam nie usiądzie.
A jak mamy już ustawioną ramę, to na glinę, na glinę wklejamy, yy, wklejamy trzy płyty, dwie fajerkowe i jedną pełną. Płyty, płyty zostały wypoziomowane, pod spodem troszkę podparte. E, I taki etap pozwala już, pozwala już na, na rozpoczęcie budowy tej ścianki wokół kuchni.